Jesteśmy bardzo podekscytowani, jedziemy właśnie odebrać samochód z detailingu. Jedziemy oczywiście w Volvo, czy on już się nie nazywa Volvo, ten autobus. Nie stać już na taksówkę, taka bieda. Trzeba siano wyścielić za detailing. Także lecimy, zaraz wam wszystko pokażemy. Już widzę, stoi na zewnętrznej. Chodźcie, zobaczymy, zobaczymy. Zaraz odpalę kamerkę i wam pokażę. Japa mi się cieszy na sam wygląd. Naprawdę, zobaczcie, to nie ten sam samochód, kompletnie inny. Chodźcie do środka. Pamiętacie jak było? Pamiętacie jak było? Dużo ludzi czeka zobaczyć, jak wygląda samochód po detailingu. Ty, Maksiu, nie! Dla Maksia w ogóle kupiłem już kocyk, gruby, taki luksusowy. Zaraz wam go pokażę i tak. Zobaczcie, tak samochód w tej chwili wygląda. Tu jest filtr, on cały jeszcze ten samochód, tu jest filtr ozonowany. On też musiał być ozonowany, nowy filtr, który trzeba założyć. I dajcie, pokażę wam tak najzwyczajniej na świecie po prostu z bliska.
Kobiecym okiem, kobiecym okiem. Cześć, też tu jestem. No po prostu otworzenie drzwi i od razu czuć tą nowością, wam powiem. Oj, Max, nie wolno.
Max już pierwszy się wbija.
<laughs> Max już.
No i co? Pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. Maksiu tu już natrzepał, to już będą paproszki wyciągane. No i co? Zaczniemy od tych, słuchajcie, takich gdzieś, gdzie było wszędzie kłaki. Nie wiem, co mam wam tutaj pokazywać. No wszystko jest jak nowe, słuchajcie. Wszystko jest jak nowe. Siedzenia suche.
Tak jak właśnie mówili, każdy detal, nie? Każdy detal jest wyczyszczony, no. Każdy najmniejszy kawałek.
Już pokażę wam z bliska, jak tylko mogę. Ale zapach jest normalnie nowy.
No, tak, no.
Nowy samochód, powiem wam.
To się nazywa profesjonalna robota, bo tak naprawdę no, nie spodziewałam się takiego efektu, że no, do niczego się tutaj nie doczepię.
Tak to wygląda. Jeszcze chciałem wam pokazać te plamy, które było na siedzeniu kierowcy od farby. No i powiem wam, że no nie ma jej. Nie ma w ogóle tej plamy. Jest. Chłopaki, kurczę, przeszli przez tą metamorfozę wzorowo. Audika jest dalej Audiką. Audika zwykła, która się zmieniła w RS-a.
Oczywiście teraz jak szliśmy stamtąd, to ja mówię, o jak wypucowany, aż normalnie błyszczy z daleka.
Tak. Tylko że weźmy pod uwagę, że tutaj był robiony mycie z zewnątrz i detailing w środku. Samochód wymaga korekty lakierniczej, czyli pełnej polerki, żeby on odzyskał swój blask, bo jest w tej chwili tylko generalnie umyte. To by trzeba było gdzieś w najbliższej przyszłości jeszcze mu takie rzeczy strzelić. No ale słuchajcie, najważniejsza rzecz, czyszczenie czyszczeniem, wiadomo, wszystko ładnie, pięknie, ale zapach, tu jest, pachnie nowością, ozonowany samochód był ozonowany normalnie, idealnie, idealnie. Zobaczcie, co można...
Czyli jeśli człowiek tak szuka, przepraszam, że się wtrącę, jeśli człowiek szuka, bo rzeczywiście nieraz są informacje, gdzie tutaj znaleźć kogoś, kto naprawdę poradzi sobie z takim brudnym samochodem, żeby wszystko od podstaw zrobić, no to naprawdę tutaj świetnie zrobili łowcy blasku, także...
Tak, tylko nie mylcie z myjnią samochodową pojęcia, tylko detailing to jest całkiem inna rzecz niż zwykła myjnia samochodowa.
O nie, nie, no.
To są dwie odrębne sprawy. Dobra, no co, lecimy do szefa. Zobaczymy, co ma do powiedzenia. Niech powie coś od siebie. No i zaraz ustawimy kamerę i pogadamy.
No dobra, mamy krótką rozmowę z szefem tej firmy. Znalazł dla nas chwileczkę, także być może coś się dowiemy, coś się zapytamy, prowadzimy luźną rozmowę. Ja generalnie mam ze swojej strony pytanie dla ciebie, bo 2 dni ciężko pracowaliście. Wczoraj było 3 ludzi, dzisiaj 3 ludzi dokańczaliście, także dużo godzin poświęcone. W jakim stanie był ten samochód, dlaczego tyle ludzi i tyle godzin to zajęło?
Wiesz co, specyfika naszej pracy jest o tyle trudna, że żeby doprowadzić auto z takiego stanu, w jakim było, czyli umówmy się, nie urażając, było zapuszczone.
<laughs> No było.
Sierść, piach, piach głęboko wbity w dywany samochodu. To są rzeczy, z którymi długo się walczy, długo się pracuje nad nimi, żeby ten efekt finalny był właśnie taki, jaki widać u ciebie w aucie. Ilość ludzi i roboczo godzin, no przy autodetailingu to tak wygląda. Wiele osób ma błędne myślenie, że to jest myjnia, tylko trochę dokładniejsza. To tak jak na swoim przykładzie mogłeś zobaczyć i trochę z nami byłeś na hali i pomagałeś w niektórych czynnościach. Sam widziałeś, jakie to jest czasochłonne i pracochłonne i w ile zakamarków trzeba zajrzeć po kilka razy, żeby to wszystko doprowadzić do ładu i składu. Takie samochody jak twój to dla nas wyzwanie, ale jednocześnie też duża frajda z tym, że w momencie finału, końca pracy ten efekt jest wow i czy to jest naprawdę mój samochód, bo względem tego, co przyjechało do nas wczoraj, a jest dzisiaj, to jest no, olbrzymi, olbrzymi przeskok. Auto nabrało świeżości, wyglądu, cała tapicerka została wyprana, plastiki wyczyszczone, zabezpieczone dressingami. O szybach to ty, mam nadzieję, że dwa słowa powiesz, bo miałeś okazję częściowo je czyścić, więc stąd tyle godzin i ciężkiej pracy tak naprawdę.
Tak, no ja już wam mówiłem w poprzednim filmie, macie o tej technice czyszczenia tych szyb, także jak się cofniecie, to je zobaczycie, że tam proces czyszczenia szyb nawet nie jest prosty, bo trzeba podchodzić tak jakby ramę, no to jak się cofniecie, to tam zobaczycie. A czy w ogóle taki samochód cię zaskakuje, jak przyjeżdża? Czy generalnie takie samochody się zdarzają? Bo to ci powiem, że aż troszeczkę tak jakby wstyd przyjechać z takim samochodem. W ogóle jako właściciel samochodu ma tak zapuszczony samochód i nagle zwala na detailingi całą robotę, no to zróbcie z niego coś pięknego.
Wiesz co, zdarzają się takie sytuacje, takich aut wbrew pozorom nie jest mało. Dużo prościej, łatwiej i ekonomicznie dla właściciela jest to, żeby zadbać o to auto Raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, po prostu dbanie regularnie, tak jak na przykład o zdrowie, a nie robienie z czegoś doskoku, bo w momencie, kiedy po pierwsze obniża to koszty takiego serwisowania auta u nas, a druga rzecz jest taka, że jeździsz cały czas w ładnym, pięknym, pachnącym, czystym aucie, a w momencie, kiedy samochód jest doprowadzony do, no zapuszczony zostanie po prostu, to niesie to za sobą koszty związane z zrobieniem takiego pełnego detailingu, jak to miało miejsce u Ciebie. No i dlatego tak to wygląda.
Czyli wiadomo, obrys pracy jest ustalony jakby cena przy obrysie pracy. Czym większy zakres, tym większa cena, to za tym idzie.
Tak. Tak. No bo to tak jak zauważyłeś na początku, ilość osób, ilość roboczogodzin to się przekłada na finalną cenę.
Mhm. A czyli jeżeli ja bym, czysto teoretycznie pytam, dla ściemy go odkurzył, a wiadomo, że był i tak zapuszczony, ale dla oka takiego profesjonalisty jak ty, że wpada i widzi, czy to cena by była mniejsza, czy to jednak widać, że to jest powierzchownie i tak będzie trzeba mocno ingerować w jego czyszczenie?
Wiesz co, to widać. Czasami można gdzieś tam coś przypudrować, ale mamy też takich klientów, którzy przyjeżdżają do nas regularnie, właśnie tak jak mówiłem, raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, ale po to, żeby oni się lepiej czuli, to oni czyszczą wstępnie samochód, albo na przykład pojadą na myjkę bezdotykową, po to, żeby go opłukać, żeby taki brudnym nie przyjeżdżać. No my się tym zajmujemy, jesteśmy w tym profesjonalistami, zajmujemy się tym 7 lat. Więc my wiemy, co robimy i brudne auta nie są nam straszne, to można powiedzieć nasz chleb powszedni, więc nie ma potrzeby przygotowywania auta przed przyjazdem do nas, absolutnie.
<laughs> Po to się tu przyjeżdża. No dobra, no generalnie ja wiesz co, powiem ci, jestem zszokowany, że tak powiem, no kurczę, efekt mnie przerósł, naprawdę wchodzę jak do nowego samochodu, wiadomo, że niektórych rzeczy nie dało się odzyskać w 100%, bo są po prostu zniszczone, on ma swoje 11 lat, ale z całą tą świadomością, że każdy detal jest odzyskany jak to tylko możliwe, ja jestem mega zadowolony.
Dokładnie.
Nie wiem, może chcesz mnie...
Ale korzystając właśnie z tego, że jesteś i że mieliśmy okazję pracować nad twoim autem, jak pozwolisz, zadam ci dosłownie 2-3 pytania.
Mhm. Jestem gotów, tylko mnie nie zastrzel, bo trochę ludzi mnie ogląda.
Nie, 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 to będą pytania na luzaku.
Proste.
Pierwsze pytanie dotyczyłoby tego, jak ty się odnalazłeś przy pracy na aucie i czy jest coś, co cię zaskoczyło w naszej pracy? Czy też miałeś taki pogląd, że a, to jest myjnia, gąbeczką polecą, szmateczką polecą i już?
Wiesz co? Ja wiedziałem troszeczkę o detailingu, ale nie znałem tego po prostu tak gdzieś tam z jakichś filmów TikTokowych albo coś widziałem, że tam oglądając jakieś, ale nie wiedziałem, że to jest na tyle Etapów, żeby powrócić do jednego elementu. Wiesz, generalnie dla mnie, dla zwykłego zjadacza chleba to jest przetarcie i to jest czyste. A tu jest non-stop wracanie z jakimiś innymi cały czas, jeszcze wydobywanie tego, żeby to jak najbardziej się świeciło. To mnie zszokowało jak najbardziej, to jest na plus. No i no taki zwykły, no bo jednak ja też jestem pedantyczny, zawsze czyściłem swoje samochody w lato, jak byłem za granicą, teraz tu w Polsce jednak wiem, że sobie bym z tym nie poradził, bo samochód był tak, tak mocnego zapuszczonego, nigdy nie czyściłem. Także no ci powiem, że takie rzeczy, no jeszcze ilość sprzętu w ogóle mnie zaskoczyło tutaj.
Właśnie to było moje drugie pytanie. Co myślisz o naszym sprzęcie? No bo to odkurzacz odkurzaczem, ale są różne odkurzacze, różne dodatkowe sprzęty.
Tak. Tak. No ja ci powiem, że no nie widziałem czegoś takiego. To tu jest zaskoczenie typu, że takie coś w ogóle istnieje i takim czymś się posługuje i wydobywa, wyrzuca cały brud jakby na zewnątrz, żeby jeszcze raz go wybrać i jeszcze raz go wybrać.
Czyli największe zaskoczenie Tornado Gun, czyli ten pistolet na sprężone powietrze.
<laughs> Generalnie tak.
Tak, to jest genialne urządzenie, które bardzo nam pomaga w pracy i zdecydowanie przyspiesza pracę.
No.
No właśnie i w zakamarkach, i w trudnych przypadkach, kiedy jest dużo piachu do wyciągnięcia z wykładziny auta.
A z każdej wykładziny się wyciąga tak samo?
Nie, nie. Są marki takie, które robi się to łatwiej.
Mhm.
Są to głównie niemieckie marki Audi, BMW, Mercedes, ale na przykład auta japońskie czy francuskie mają bardzo specyficzny układ włosia i ten piach, kiedy nie jest odkurzany na bieżąco, wchodzi tak głęboko, że no, dzień to by nam zajęło po prostu praca z tornadorem, z odkurzaczem, żeby doprowadzić to do takiego stanu jak u Ciebie. To może i się wydaje aż przesadą, ale naprawdę, żeby doprowadzić do takiego stanu jak Twoje dywany, to dzień roboty. Sprężone powietrze, tornador, odkurzacz i tak w kółko. U Ciebie ten proces był powtórzony dwu czy trzykrotnie i przyniosło to pożądany efekt, a właśnie w samochodach, które mają inny układ włosia, jest rzadszy, głębiej, wyższy trochę, no to to jest dużo, dużo trudniejsze.
Mhm.
Więc auto autu nie jest równe. Dlatego też często umawiamy się na indywidualne wyceny właśnie pod kątem tego, jak to wygląda, jaki to jest samochód i nie chodzi o to, że traktujemy inaczej właścicieli samochodów w zależności od marki. Absolutnie nie o to chodzi.
Mhm.
Tylko zawsze przeliczamy to na czas, który musimy poświęcić do tego, żeby zrobić auto na tyle dobrze, żebyśmy my sami byli z tego zadowoleni. Bo jak my będziemy zadowoleni, to mamy praktycznie 100% pewność, że właściciel tego auta też będzie zadowolony.
Mhm.
Słyszeliście wszystko, jak to wygląda. Ja chyba nie mam więcej pytań, bo ja normalnie czekam, aż wskoczę w Audi i polansuję się trochę po mieście. Mimo to, że czysto jest w środku i na zewnątrz, nie?
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy na korekcie lakieru, gdy nas to odwiedzisz.
No ja też mam nadzieję, bo kurczę, już mi właśnie tutaj Paweł mówił, że no, lakier jest w moim samochodzie zmęczony i wymaga tutaj <laughs> ingerencji fachowej ręki, także będę musiał to przemyśleć, przekalkulować, jak to finansowo, czy ja udźwignę, bo też lecę na minimalnym balansie, moi widzowie już to wiedzą, ale o samochód trzeba zadbać, nie? Tak to wygląda.
No to super, bardzo, bardzo Ci dziękuję, że wybrałeś nasze studio i naprawdę to było wyzwanie, ale mam nadzieję, że sprostaliśmy swojej oczach.
Fajnie, dziękuję bardzo, że pozwoliłeś nakręcić cały proces, bo wiadomo, że są jakieś tajniki i nie wszystkie firmy chcą jednak nakręcać, wolą tylko jak jest brudne, jak jest czyste. Fajnie, że mieliście tutaj okazję zobaczyć to od podszewki. Nie ma za dużo takich filmów, także ja Ci, Przemek, dziękuję bardzo, bratku.
Super, bardzo dziękuję.
I to na tyle. Zapraszam tutaj do tej firmy. Na jakiej ulicy?
Fordońska 250.
Fordońska 250 na detailing. Jeżeli ktoś ma problem, nie przyjeżdżajcie tylko z takim jak ja, <laughs> bo będzie zwałka. Dobra, to na tyle i pozdrawiam. Odjeżdżamy właśnie z firmy detailingowej. Zobaczcie, co kupiłem specjalnie na tą okazję. Kupiłem, to już pomijam to, słuchajcie, kupiłem sobie drugą kurtkę taką samą, tylko że większą, bo tą nie wiem jakim cudem sobie zostawiłem M-kę, a tu już kupiłem XL-kę. Ale kupiłem dla Maksia kocyk. Mini kocyk, słuchajcie. 70 tam chyba na 50, za który dawałem 8 dyszek, ale zobaczcie, exclusive bed. Naprawdę gruby, żeby Maksiu tutaj miał ładnie, czy z tamtej strony zawsze, nie?
Tak, i to nawet dla piesków było, nie? Że typowo.
No to jest ze strony dla piesków, znaczy z Allegro, ale dla psów, nie? Czyli żeby Maksiu nie pobrudził tego wszystkiego, trzeba mu wyścielić,
Oj. Szybko, bo tu psiak.
żeby nie pobrudził i pies może wskoczyć. Chodź, Maksiu. Dobra, to wkładaj go. I to na tyle tej wrzuty. Zaraz będzie następna. Wracamy zadowoleni. Teraz tak, to co miałem dograć, to słuchajcie, za ta usługa kosztowała tylko albo aż, w zależności dla kogo, 800 zł.
No i to generalnie wszystko już związane z tym, co było robione. I teraz tak, miałem wam pokazać tak naprawdę, co to jest za samochód. Bo sam detailing jest detailingiem, czystość w samochodzie jest czystością w samochodzie. No ale niektórzy się interesują dokładnie, zamknę szybę, co to jest za samochód. To jest Audi A6 C7 z 2012 roku z przebiegiem 262 km. Tyle ma naprute na liczniku. Ma skrzynię biegów automatyczną, którą można przełączyć w bardzo szybki na sport, tylko cofając już jest na sporcie. Tam się SK włącza, wiadomo, większe są obroty i tak dalej, i tak dalej. Można też zmieniać biegi ręcznie, czyli wystarczy zrobić tak. No i generalnie tylko do czego trzeba się ograniczyć, to pchać gałkę do przodu. I to jest wszystko. Pchamy ją do przodu, jeżeli się zwolni, samochód sam sobie zredukuje, cofnie. Jeżeli chcemy przyspieszać, generalnie znowu pchamy do przodu. I cały czas pchamy do przodu i biegi się na wyświetlaczu zmieniają. Ale dla wygody i latamy na drive'ie. I wyłączamy sport dla ekonomii. Silnik jest 2.0, 177 koni. Jeszcze z tego co wiem są słabsze. Wystarczająco na tą budę. Jakichś tam pershingowych osiągów nie posiada. Ale z punktu A do B się przemieszcza. W trasie też jest na pewno wygodnie. Ze względu na automatyczną skrzynię biegów. Grzane siedzenia. Maksiu leżący.
Ale nie w gratisie.
Nie w gratisie, no. No i tak to wygląda. Ekran może się schować. Można, a nie trzeba. Grzane dupska ma też. No, zwykły. Zwykły samochód. Bardzo komfortowo się jeździ. W miarę jest wyciszony. No i to na tyle, słuchajcie. Taki samochód zakupiliśmy. No i to na tyle w tym odcinku. Wiecie już, jakim samochodem jeździ youtuberka, która prowadzi kanał Vlog z Życia. I od czasu do czasu będzie jej czyścił youtuber pod nazwą Emil Koszty Budowy. Dobra, to na tyle. Do następnego filmu. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.
Ale Skoda też była fajna.
Tak, bo Skody już nie mamy. A i chciałem podziękować naprawdę Przemkowi, świetny gościu, powiem wam, szef tego detailingu, pracownikom, ale Przemas jest cool gościu, pełen luz, widać, że to pełen luz z niego jest, nie?
To na tyle, cześć. A tak jeszcze szybciutko, naprawdę dla ciekawostki, bo to jest jedyna rzecz w sumie, która mnie w tym samochodzie bardzo mocno zaskoczyła. To jest szybkość chowania tego haka. Otwieramy sobie tutaj. Mamy linkę, którą ciągniemy. Magda, weź z daleka. Tak, żeby widzieli. Zobaczcie. Ciągnę linkę, ona zamienia się tam na czerwone światełko i zobaczcie, co się z hakiem dzieje. Patrzcie.
Czyli nigdy.
Już
No.
hak się właśnie, patrzcie, i ręką. Koniec. Hak już jest schowany. Naprawdę świetna wygoda. Lepsze od tego nigdy nie widziałem. Lepsze od tego to tylko jest typowo automatyczny, jak może ma chyba Land Rover, że guzik nadusicie i sam. I teraz zobaczcie, jak chcę go postawić, bo to jest dobry zderzak. Trzymaj, Magda. Bo to jest dobry zderzak, jak nie chcecie uszkodzić sobie zderzaka, to zawsze jeździmy na haku, czyli pociągnę, hak wychodzi i już jest zamontowany. No to jest naprawdę świetna wygoda. Dobra. Aha, a jeszcze z mega ciekawostek, że samochód był sprowadzony ze Szwecji, a tam jak wiecie jest bardzo zimno, czyli ten samochód ma zainstalowane podgrzewanie klimatyzacji, podgrzewanie silnika. Czyli tutaj mam kabel, tutaj mam wtyczkę, wkładam tutaj do prądu i całą noc mogę sobie włączyć i silnik w minusowych temperaturach odpala się na plusie. Tak to wygląda.